Cześć, witam Cię na tym filmie. Tym razem przedstawimy kolejną naszą inwestycję. Tym razem składa się ona z montażu instalacji fotowoltaicznej o mocy sześć i pół kilowata, a w zasadzie delikatnie, ciut, ciut, troszeczkę jednak mniej. Przenosimy się na ową inwestycję. Widzicie teraz siedem paneli Selfa na dachu skierowane w południowy wschód o kącie około tutaj trzydziestu stopni. Są to panele Selfa czterysta trzydzieści watów, a zaraz obok tutaj za chwilkę pojawią nam się panele. Jest to sześć paneli Jinko Solar. Każdy z paneli ma pięćset osiemdziesiąt watów, oczywiście z technologią bifacjalną. Teraz widzicie tutaj od tyłu, pod całą instalacją fotowoltaiczną na gruncie jest rozsypany kamyczek, żwir, otoczak. Koszt takiego żwiru na taką instalację to gdzieś około pięćset złotych, aby rozsypać taką odpowiednią warstwę. Nawet myślę, że tutaj dokładając dwa dodatkowe panele, tego żwiru również wystarczyło. No i instalacja na gruncie jest skierowana na południowy zachód. Co nam to daje? Daje nam to wykres, który tak naprawdę wygląda w ten sposób, że od rana działa jedna instalacja, po południu druga. Jak widzicie teraz z tego ujęcia, jeden z wykresów to jest instalacja wschodnia, drugi z wykresów, drugi kolor jest to instalacja zachodnia. Jak to wygląda? Mamy tutaj połowę maja, tak naprawdę fajne uzyski według mnie, już mamy od godziny szóstej do godziny dziewiętnastej dwudziestej, czyli fajne mówimy o uzyskach tak około od kilowata, czyli kilowat jest o godzinie już szóstej rano i kilowat jest o godzinie dziewiętnastej dwudziestej, czyli tak naprawdę nadajmy cały dzień fajnej, fajnej takiej produkcji. Oczywiście w południe, jak dobrze myślicie, jest ona największa, ale tak naprawdę ten moc około jednego kilowata daje już w zupełności wystarczająco. Tyle, żeby po prostu móc sobie komfortowo korzystać z urządzeń elektrycznych w domu i wiedzieć, że zasilane są one w bardzo dużej mierze albo w całości wyłącznie z naszej fotowoltaiki. W przyszłości oczywiście mamy możliwość rozbudowy naszej instalacji. Konstrukcja jest przewidziana na nie na tyle, ile widzicie, dlatego tak może, że troszeczkę te nogi wyglądają niesymetrycznie. Mamy możliwość założenia jeszcze dwóch dodatkowych paneli. Konstrukcja jest od firmy Budmat, typowo przewidziane pod panele bifacjalne. Co nam to daje? Daje nam to akurat specyfika tej konstrukcji. Fakt, może troszeczkę dłużej się skręca i to widzieliśmy i czuliśmy w czasie montażu, ale plus jest taki, że tak naprawdę autem, gdzie możemy no, do dwa metry chyba ma najdłuższy element, możemy śmiało to wszystko sobie złożyć i, i, i przetransportować w odpowiednie miejsce. Nie musimy czekać na dostawę, tylko możemy sobie sami odebrać taką konstrukcję. Montaż instalacji na gruncie, oczywiście nogi wbite, zabetonowane na głębokości półtora metra i pod kątem dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni. To mamy na gruncie, a na dachu mówię, kąt około trzydziestu stopni i blachodachówka, system dwugwintowy, czyli połowa śruby wkręcona w belki, w krokwie, w łaty, a z drugiej strony mamy gwint do metalu, gdzie skręciliśmy nasz system składający się z profili aluminiowych i do których idą wtedy bezpośrednio panele. Taką instalację, jaką Wam tutaj prezentuję, jest w stanie, myślę, że przy takim układzie dziennie wyprodukować, myślę, że nawet takie czterdzieści pięć kilowatów. Jest to olbrzymia produkcja, bardzo duża, nawet wręcz bym powiedział nadprodukcja, ponieważ będzie to zużycie bardzo ciężko. No oczywiście mamy tam tę możliwość zapasów w przyszłości. Pojawi się tutaj być może właśnie magazyn energii, dzięki który będzie właśnie magazynował na wieczory, na noce tą energię lub na bardzo ciężkie dni, aczkolwiek no, przy takiej pogodzie wystarczy tutaj, że, że będzie chociaż troszkę tego słońca i ona przez tyle godzin sobie naprodukuje, nawet jak będzie po południu, czy w południe, czy na rano tylko w miarę ładnie słonecznie, tak naprawdę ona sobie będzie mogła wtedy dobić magazyn, nasz magazyn energii. Obecny falownik nie jest do tego przewidziany, aby był synchronizowany i współpracował z magazynem energii, ale rynek magazynów energii bardzo prężnie się rozwija i już są systemy, które pozwalają wpiąć magazyn energii do każdego falownika. Mieliśmy takie inwestycje gdzieś tam w okolicach Łodzi, gdzie tak naprawdę wpinaliśmy instalację magazyn energii do instalacji, gdzie nikt wtedy jeszcze nawet nie myślał o magazynach energii. Instalacja gdzieś tam sprzed wielu lat, nie wiem, może pięciu, ośmiu czy coś takiego. Nikt za bardzo wtedy nie myślał o takim podejściu do tematu, a obecna technologia, obecne falowniki pomagają zamontować również magazyny do takich inwestycji, do takich instalacji bez wymiany naszego głównego falownika. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Cię do kontaktu, jeżeli jesteś zainteresowany taką inwestycją, taką instalacją, oczywiście z dotacją większą bądź mniejszą. Postaramy się znaleźć taką najfajniejszą, czyli największą. Dlatego zapraszam Cię do kontaktu. Masz tutaj wszystkie informacje i tutaj filmik, gdzie możesz zobaczyć inną naszą realizację.